Panie Jezu Chryste, obecny w Najświętszym Sakramencie ołtarza, uwielbiamy Cię za nieskończoną miłość, którą obdarza nas Ojciec Niebieski. Uwielbiamy Cię za tą nieskończoną miłość, którą Ty nam przynosisz od Ojca i którą nam ofiarowujesz, także z Twojego własnego serca, kiedy stajesz się człowiekiem i wchodzisz w naszą rzeczywistość. Tak czasami trudną, tak bolesną, tak wymagającą, tak czasami nie do uniesienia, a równocześnie czasami tak chwalebną, tak radosną, uszczęśliwiającą. Panie Jezu, ten trud, to cierpienie, to zmaganie tak przenika się z chwilami radości i szczęścia, że czasami trudno nam uwierzyć, że ta chwila przeminie, kiedy jest trudna, albo y, wtedy, kiedy przeżywamy szczęście, że to chwila także musi przeminąć. Równocześnie czasami tak bardzo zatracamy się i w tym szczęściu, pocieszeniu, i w tym strapieniu y, i trudnościach, że brakuje nam siły i wtedy najbardziej potrzebujemy Twojego miłosierdzia. I Ty posyłasz do nas Twoje miłosierdzie, obdarzasz nas Twoją łaską, szczególnie w tym duchu mądrości, miłości, pocieszenia i w tej, która jest Matką Miłosierdzia i której dzisiaj szczególnie chcemy cześć oddawać. Dziękujemy Ci, Panie Jezu Chryste, że jesteś tutaj z nami. Dziękujemy Ci za to, że posyłasz do nas Matkę Miłosierdzia, Maryję, niewiastę, Twoją Matkę. I równocześnie dziękujemy Ci za jej miłość i opiekę i za Twoją łaskę, którą ona nam wyprasza. W cichości serc pragniemy powierzyć Ci te wszystkie sprawy, którymi na dzisiaj żyjemy. Te radosne, te trudne i te smutne. I prosimy Cię, abyś wprowadzał pokój w nasze serce, bo Ty jesteś pokojem.
Panie Jezu Chryste, powierzając te, Ci te wszystkie sprawy, którymi żyjemy, pragniemy przede wszystkim otwierać się na Twoją miłość, na Twoją mądrość i na Twoją obecność. W książce Biografia Ducha Świętego Maria Miduch, biblistka, kiedy opisuje du, e, ten opis księgi, kiedy sięga do Księgi Rodzaju, do tego opisu, kiedy jeszcze nic nie było, kiedy jeszcze nic nie zostało stworzone, kiedy Duch Święty unosił się nad wodami, mówi, że Duch Święty zapisany jest, czy yy, zapisany jest w hebrajskim w rodzaju żeńskim. Ta ducha. My mówimy ten duch. My mówimy to tchnienie, yy, ruach. A tam zapisane jest ta ducha. Yy, Tchnienie, ale w rodzaju żeńskim. I kiedy dzisiaj czytamy Księgę Mądrości i ten niezwykły opis mądrości, który jest rodzaju żeńskiego, ta mądrość, ta, która jest nie tylko Twoją ozdobą, ale ma wręcz boskie cechy Ducha Świętego, pragniemy wzywać ją i wypraszać ją dla nas i dla całej ludzkości, dla całego świata. Bo właśnie tej mądrości, Sofia, po grecku mądrość, tej mądrości, tego miłosierdzia, tej przenikliwości i tej żywości, która wszystko odradza, wszystko napełnia, wszystko ubogaca i wszystko ożywia, a równocześnie wszystko harmonizuje z nieskończonym mm, zamiarem odwiecznego Ojca, któremu Ty jesteś poddany, z którym Ty jesteś zharmonizowany w miłości i mądrości. My też pragniemy się temu poddać. Dlatego prosząc o tego Ducha Świętego, o to Boże tchnienie, o tą Sofię, mądrość, będziemy wypraszać ten deszcz Bożej mądrości, Bożego miłosierdzia, Bożego tchnienia na nas i na wszystkie nasze sprawy. Bo jak pisze autor natchniony, jest w mądrości duch rozumny, święty, jedyny, wieloraki, subtelny, rączy, przenikliwy, nieskalany, jasny, nie zadający bólu, Miłujący dobro, bystry, przenikliwy, niepowstrzymany, dobroczynny, miłujący ludzi, mocny, niezawodny, beztroski, radosny, wszechmogący i wszystko widzący, przenikający wszelkie duchy rozumne, czyste i najsubtelniejsze. Mądrość bowiem jest ruchliwsza od wszelkiego ruchu. Przez wszystko przechodzi i przenika dzięki czystości. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Wypraszaj nam tą Bożą mądrość, oczyszczającą, ożywiającą, wspaniałomyślną i łaskawą.
Poruszaj się, Duchu Święty, w nas. Rozpalaj serca uwielbieniem Jezusa. Poruszaj się, Duchu Święty, w nas. Rozpalaj serca uwielbieniem Jezusa. Poruszaj się, Duchu Święty, w nas. Rozpalaj serca uwielbieniem Jezusa. Poruszaj się, Duchu Święty, w nas. Rozpalaj serca uwielbieniem Jezusa. Przyjdź jak ogień, przyjdź jak olej, przyjdź jak wiatr, Przyjdź jak deszcz, przyjdź jak ogień, przyjdź jak olej, przyjdź jak wiatr, przyjdź jak deszcz, przyjdź jak ogień, przyjdź jak olej, przyjdź jak wiatr, przyjdź jak deszcz, przyjdź jak ogień, przyjdź jak olej, przyjdź jak wiatr, przyjdź jak deszcz. Poruszaj się, Duchu Święty, w nas. Rozpalaj serca uwielbieniem Jezusa. Poruszaj się, Duchu Święty, w nas. Rozpalaj serca uwielbieniem Jezusa.
Wszechmogący Boże, Sofia, mądrość Boża, jest tchnieniem mocy Bożej i przeczystym wypływem chwały Wszechmogącego. Dlatego chcemy prosić o nią. Chcemy prosić dla nią, o nią jak ogień, jak deszcz, jak olej, żeby napełniała nas i nasze wnętrza, żeby przemieniała nasze relacje, żeby użyźniała glebę naszego serca i naszej duszy. Ta mądrość, Sofia, tchnienie mocy Bożej, jest pełna, jest wypływem chwały Wszechmocnego. Dlatego nic skażonego do niej nie przylgnie. Jest bowiem odblaskiem wieczystej światłości, zwierciadłem bez skazy działania Boga, obrazem Jego dobroci. Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami.
Sofia, mądrość Boża, jedna jest, a wszystko może. Pozostając sobą, wszystko odnawia. A przez pokolenia zstępując w dusze święte, kształtuje przyjaciół Bożych i proroków. Przyjaciele Boży to ci, którym Bóg w Jezusie Chrystusie objawia wszystko, co pragnie przekazać Ojciec Synowi, a przez Syna także nam. Przekazuje nam mądrość odnoszącą się do małżeństwa, do rodziny, do naszych relacji, do naszej pracy, do naszego posługiwania i do naszego życia, do chwil radosnych i trudnych. Prorocy to ci, którzy widzą na sposób Boży. Ta mądrość pragnie udzielić nam tego daru, pragnie nas ubogacać, abyśmy ciągle na nowo przez przyjaźń z nią czerpali ten Boży sposób widzenia i stawali się Bożymi przyjaciółmi. Jak Noe, jak Abel, jak Abraham, jak Mojżesz, najskromniejszy z wszystkich ludzi, jak Józef Egipski, sprzedany przez braci, a wytrwały w wierności Bogu, przebaczający braciom i widzący, że przez te wszystkie działania Bóg dokonuje wielkich rzeczy, ratuje cały naród. Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. Bóg bowiem miłuje tylko tego, kto przebywa z mądrością. Bez mądrości, która przebywa w naszym wnętrzu, która jest u naszego boku, bardzo łatwo się zagubić. Bez mądrości popaść w pychę, a pycha zaślepia. Bo to ona jest piękniejsza niż słońce. Ta Boża mądrość, Sofia, piękniejsza niż słońce i niż wszelki gwiazdozbiór. W ciemności świeci nam i ukazuje drogę. Gdy wystawieni jesteśmy na słońce radości i szczęścia, uczy nas pokory i wytrwałości w tym, co słuszne.
Porównywana ze światłością uzyska pierwszeństwo, bo to po tamtej bowiem nastaje noc, a mądrości zło nie przemoże. Sięga potężnie od krańca do krańca i włada wszystkim z dobrocią. Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. Ucząc się czerpać z tych darów miłosierdzia, darów mądrości, życzliwości i pokory, módlmy się za wstawiennictwem Matki Bożej Miłosierdzia, aby nam te dary wypraszała. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Wypraszamy te dary mądrości, miłosierdzia i pokory dla całej ludzkości, dla całego Kościoła, dla naszej Ojczyzny i dla nas samych. Ojcze nasz, o dar mądrości, ten szczególny i w którym Bóg ma takie upodobanie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, I na wieki wieków. Amen.
Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. O dar y, umiejętności. Dar umiejętności, który sprawia, że potrafimy w naszym życiu korzystać z Bożej mądrości, korzystać z Bożych darów. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O y, dar mm, umiejętności, Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. Dar rozumu, który pomaga nam zrozumieć sprawy Boże, ale także zrozumieć, jaka jest wola Boża wobec nas, który pomaga nam zrozumieć, jak bardzo ważne jest, żeby się Bogu powierzyć, w jaki sposób możemy realizować Jego Bożą wolę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Dar rozumu, Matko, o dar rozumu, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Dar rady, który pomaga nam przede wszystkim prosić Ducha Świętego o światło, o mądrość, po to, żebyśmy także innym mogli pomagać i kierować ich do Jezusa, żeby mogli swoje życie e, kształtować według Bożej woli.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O dar rady, Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. Dar męstwa potrzebny jest do tego, abyśmy wytrwali w tym, co słuszne, abyśmy wytrwali przy Bogu, abyśmy całkowicie Mu zawierzyli, nawet w najtrudniejszych chwilach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Tak cenny i ważny dar męstwa, Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. I dar pobożności, ten, który sprawia, że stajemy się umiłowanymi synami i córkami Ojca Niebieskiego. Ten, który sprawia, że czujemy się Jego dziedzicami i razem z Jezusem i, i w Nim. I równocześnie, że kochamy Ojca Niebieskiego jako Jego dzieci, nie jako najemnicy i nie jako ci, którzy są niewolnikami i służą Mu, bo muszą. I nie jako ci, którzy się lękają, ale ci, którzy Go szczerze kochają. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i
O dar pobożności dla nas, Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. I wreszcie dar bojaźni Bożej, o którym pisze e, natchniony prorok Izajasz, że sługa pański szczególnie sobie w nim upodobał. Ten szczególny dar miłości i czci, który sprawia, że odrzucamy wszelki grzech i wszystko, co do niego prowadzi, wszystko to, co ma pozór grzechu, ze względu na miłość wobec Boga i na wielką cześć i ufność w nim pokładaną. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Dar bojaźni Bożej. Matko Boża Miłosierdzia, módl się za nami. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddamy. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Okaż pomoc Twojemu ludowi, aby oddając cześć Tobie w Najświętszym Sakramencie i oddając cześć Najświętszej Maryi Pannie, Matce Miłosierdzia, Twojej i naszej Matce, za jej wstawiennictwem uzyskali Twoje miłosierdzie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Hmm? Tak. Niech żyje Jezus zawsze w sercu mym. Niech żyje Jezus zawsze w sercu mym. Na zawsze, na zawsze, na zawsze.